Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. E, moi drodzy, no nieszczęśliwie się zakończyło ostatnio. E, złapali nas, jeśli dobrze pamiętam, i tak, żadnego kamienia milowego nie zaliczyło, także... Ajajajaj, boli, ale trzeba będzie to jeszcze raz e, ugryźć. Nie wiem, może, może to podzielimy jak na jakieś dwa pościgi, żeby nie ryzykować aż tak bardzo, tak jak ostatnio. Hmm. Muszę być po prostu bardziej ostrożny, żeby nie dać się właśnie w takie pułapki złapać, bo zajadą mi drogę i pozamiatane. Okej, okej, rewelacja, rewelacja. Hmm, czekają nas teraz brameczki, czyli ukochany wyścig z czasem. Nie wiem czemu, ale akurat te brameczki lubię. Jakoś tak, to jakoś tak na, wiecie, przy irytujących przeciwnikach to jest takie dosyć odprężające, jak mam być szczery. Pamiętam też, że w Most Wanted lubiłem robić yy, te takie challenge, które są dostępne w, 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 w menu, z poziomu tego głównego menu. Chyba sześćdziesiąt cztery tam challenge są, czy coś takiego. A to dlatego, że mogłem sobie wypróbować dzięki nim różne samochody i sprawdzić, którym się mi się tak naprawdę najlepiej jeździ. No, niektóre z nich nawet były, pamiętam, bardzo wymagające. Głównie te, te brameczki, bo no, czas tam był, potrafił być wyśrubowany, jak dostawaliśmy na przykład samochód typu Gallardo albo potem już chyba nawet Murcielago z, z tego, z tego poziomu, no nie? Ciężko było aż te samochody opanować, jak się tak po prostu wsiadało za kółko, a nie, nie jeździło w karierze, gdzie się można było powiedzmy przyzwyczaić i to było tak stopniowo stopniowane, ten poziom trudności stopniowany był, więc, więc wiecie, no to tak jak, tak jak na początku wybieramy na przykład Punto albo tak jak ja miałem Cobalta, a nie wsiadamy od razu za kółko jakiejś Porszówy. Dobra. Pitu pitu, a to już siedemdziesiąt procent, całkiem krótki ten wyścig. Minimalne szanse na to, że będzie nas gonić policja. I bardzo dobrze. Ops. Bo teraz jeszcze się nie chcę z nimi ścigać. Znaczy ścigać. Bawić tak naprawdę. No bo to, to można nazwać zabawą.
No, uciekanie, uciekanie to jest dopiero koniec zabawy, zdobywanie kamieni milowych. Czy jak to e, ktoś ładnie nazwał w komentarzach, głazem. Takie soczyste, soczyste, wielkie kamienie milowe. Głazy milowe. Dobre. I, i, i. Wjeżdżamy prosto. O tak. Jest rozpierducha, jest dobrze. osiem tysięcy nam wpada na konto. Został nam ostatni wyścig. A to też nawet yy, brameczki. Także coś, co całkiem, całkiem lubię. Nie mogę z tego zderzaka z przodu. Wygląda, jakby miał taka usteczka. <laughs> Jak się uśmiecha. Pędzimy czym prędzej. <clears throat> Wczoraj, wczoraj był rozgrywany mecz e, Hiszpanów. O ja, mogłem tu skrótem walnąć. Wczoraj był rozgrywany mecz Hiszpanów z Francuzami. Francja została wyeliminowana. Także wydaje mi się, że ten odcinek w ogóle wejdzie chyba w niedzielę. To jest akurat dzień finału, no także, także z małym przesunięciem. Dzisiaj będzie mecz yy, drugi półfinałowy, także jeszcze nie wiem, kto będzie grał w finale. Ale jak to będziecie oglądać, no to ci z was, którzy oglądają Euro, no to już wiedzą dokładnie. Także no ciekawie, ciekawie. No i co? I kolejne cztery lata trzeba czekać na następne Euro. Na szczęście za dwa lata Mistrzostwa Świata. I za pasem Igrzyska Olimpijskie w Londynie. Ktoś z was się wybiera? Ale to było w sumie fajne. Zawsze chciałem pojechać na taki event. Wiecie, zobaczyć Igrzyska Olimpijskie na własne oczy. Nice. Denerwuje mnie tylko to, że ludzie no z jednej strony no nie dziwię im się, bo chcą zarobić, ale windują te ceny, jak są takie eventy. Na przykład Opener w Gdyni, jak był teraz. No to yy, noclegi tam słyszałem, że były droższe o trzysta procent. A cię to się odechciewa, to już lepiej namiot wziąć. Pod namiotem spać. A ci, co są z okolic Gdyni, to już w ogóle zwycięzcy.
No nie wiem, no, no nie, no na czym ja się zatrzymałem niby? No przecież tutaj powinno być gładziutko. Niedopracowane miejsca. Także wiecie, no moim zdaniem, no z jednej strony każdy chce zarobić, ale z drugiej strony no to jest takie mo- mocne żerowanie na ludziach. No ale ja nie mam nic do, na, na wynajem, także nie mi o tym decydować. Kurde, prawie zahaczyłem, no. Cały czas, cały czas staram się zahaczyć. Powiedziałem żonie, że kiedyś zahaczyłem. To jeszcze nie udało mi się udowodnić. Wiadomo, że jakbym jechał bardziej z prawej, gdzie ten, yy, jakby to powiedzieć, no tunel to to raczej nie jest. Taki bym raczej powiedział przejazd, no to by, bym zahaczył, tak, bo on tam opada ku dołowi. No ale ja chcę zahaczyć ten najwyższy punkt. O, było blisko, było blisko. O, znowu pod prąd. Gdzie są w ogóle ludzie? W sensie ruch uliczny. No, normalnie wybrakowane ulice, no. Nie ma nic ciekawego. Okej, i stówka. Oj, kurczę, nie trafiłem znowu. Okej, elegancko, elegancko. Czyli co? Wszystkie wyścigi zaliczone. Ślicznie, pięknie. Pora się zająć policją. Fajnie, że od razu z trzeciego poziomu startujemy. Uuu, i tutaj już widzę, że wzrasta nam na czwarty. Do czwartego. O, jak będzie czwarty poziom, to będzie rzeźnia. A ja jeszcze muszę sześć minut z nimi się bawić. Ty, no bo mnie zaraz <laughs> wóz stacji radiowej złapie. Dobra, ciebie na razie tu zostawimy. Co jest? Już się ktoś zdążył roz... rozwalić się ktoś zdążył sam? Naprawdę? Ej, no ludzie. Ja nie wierzę, no. Dobra, no muszę go kurde szukać.
Remaining units be advised, vehicle went B C B.
O. Jeb. To już był ten, którego zahaczyliśmy wcześniej? Jeb. Dobra, są dwa. A ile ma w ogóle mamy? osiemnaście, zapomniałem, że aż tyle. Dobra, dajcie mi jakieś inne samochody. No piętnastu ich jest, gdzie oni są? Dobra, tu kolejny. Gdzie ty jedziesz, stary? Jaki świr w ogóle pojechał do tyłu?
Copy, one Echo twelve. I've got ground units clearing up and en route.
Dobra, przydałoby się, kurczę, na jakąś autostradkę. Naprawdę. Na jakąś autostradkę wybrać. Bo oni mnie tutaj zaraz mogą niemiło zaskoczyć. Tak, albo trzeba by było trochę ich z nich wyeliminować. O, tu po drodze jest fajnie trójkącik. Skasujemy parę z nich. Z której strony? Aha, dobra, tutaj. Pyk. To się zatrzyma na tym. Co tu się wydarzyło? Dobra, jest kamień. Jest jeden kamień. Także ja bym chyba starał się to zakończyć na chwilę obecną. Spróbujemy im uciec. Hehe.
ten four, four Delta twenty-two.
Dobra.
Units have detailed and are en route.
Pyk. Trzeba tutaj teraz... O, jest. Ale tam chyba kolczaty nie ma, no nie? Czy jest? Nie, kolczata chyba jest od czwartego poziomu, co? Dobrze. Dobra, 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 dobra. Aj, przegapiłem. Wiecie co, no boję się, bo jak czwóreczka wjedzie, to będzie gruba rzeźnia. Tam chyba nie wiem, czy helikopter nie wjeżdża wtedy. Okej, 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 bo mnie zaraz tu znowu złapią. Ten jak tam panikuje na radiu. <laughs> Już myślał, że mnie złapał. O, ale mi przykro. Dobra, jedziemy w tę stronę. Tutaj. Ci tam się zaraz rozdupcą. Okej, okay. Przez środeczek. Ten skubańca jak przeczekał. Nie no, gdzie ty jedziesz? W drugą stronę. O, pojechał w tę stronę, no trudno. Dobra, tam jest następny trójkącik i jeszcze do tego... Ee... Dobra, tutaj się przeciśniemy jakoś. Tak jest. I donacika skasujemy. Pyk. Pięknie. Jeden został. Ucieczka.
Attention units on the code three chase.
Fuck. Dobra, widzi mnie. To nie ma sensu tutaj jeździć. Chociaż słyszałem, że... Czekajcie, skitramy się. Poczekamy na niego. Co on zrobi? Uda nam się?
Officers on the pursuit call. Uh, suspect vehicle was last seen eastbound on State Street. Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel.
Ajajaj, tu nie ma nigdzie żadnego miejsca do ukrycia się.
Uh, wait up for further info.
Dobra, udawajmy ciężarówkę. Bo nas nie rozpoznają, co? Ale ten cooldown wolno idzie, ojen, ojen. Patrzcie, po prostu milimetry od czwóreczki. <laughs> Jakie jaja. Dobra, jest, jest adrenalinka, jest, są nerwy. Kurde, no skąd to się tu wziął nagle? No i czwóreczka wjechała. Oj, helikopter, no rewelacja po prostu, rewelacja. Teraz to już pozamiatane. Ty, no w ogóle zero nas niby ich goni. Mm, oj, suwy, o, jak cudownie. Mm, fant, o, tak, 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 właśnie tego mi brakowało. Tak, właśnie, właśnie tego. Co te suwy mają za silniki niby? Nie, pullover, nie ma opcji. Czy tutaj teraz będą kolczaty? Jezu, ja nic nie widzę przez tą zadymę. Ja, <laughs> ja nic nie widzę przez tą zadymę tego helikoptera. Dobra, pojechałem z tej strony, bo się bałem. A, dobra, dobra, już, już nie potrzebuję. Jedzie następny S U V? Bo tak jedzie naprzeciwko mnie. O, ale mnie minął. <laughs> Boże, ciężarówki też z nimi. Co tu się dzieje, ludzie drodzy? Ja już nie chcę, ja chcę do domu. Jak się w ogóle helikoptera pozbyć? Bo ja w sumie nigdy chyba tak nie doszedłem, żeby helikoptera, z helikopterem się bawić. Uuu, i kolczaty się zaczynają. Fantastycznie. Fantastycznie, zatrzymam się na suwie zaraz. Mhm. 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 Dobra. Jakieś porady, gdzie są tunele, coś? Ja ci... Ja już jestem ugotowany. Dobra, no teraz to już trudno, to już nie ma sensu w ogóle im uciekać. Eee, tu i tutaj pyk. Dobra, ty, helikopter odleciał. No bez sensu teraz uciekać im.
Units in the area be advised. The code six suspect was last seen.
Może tam będzie jeszcze ta kolczata. Tak! Jest kolczata. Dobrze. Dobra, kolczata zaliczona. Jeszcze by te się przydały te sześć minut, co? Okej, on tam jest. Muszę uważać, żeby tu nie wjechać. Dobra.
I ja co zrobiłem w ogóle? Ożywiłem go. O, jest następna. Kolczata? Tak, ale wiecie co? Tak, pyk. Pykniemy. Dobra, trzy samochody, no to dobrze by było, kurczę, jeszcze zdążyć przed, przed tym. Gdzie oni są? O, tutaj. O nie, zatrzymał mnie. Uff. szesnaście. No jeszcze dwa, tam były akurat dwa. Dobra, nawrota jakaś. Taka. Okej, zniknęli. Dupała. Niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. A tego już jeszcze... O, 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 tam była też... Co ja zrobiłem znowu? Dawaj, dawaj. O nie, nie mam nitro. Chcą mnie zrzucić na kolczatę, ty. Mędy jedne. Ja, co tu się dzieje? Jestem ugotowany. Szybko muszę im jakoś nawiać, bo zaraz posiłki wezmą, to ja już będę skończony wtedy. Dobra, jeszcze ta. Pięknie. Rewelka. Szybko do trójkąta. Tutaj widzę, że po środku jest szansa, żeby go... Dobrze. Udało się przelecieć wręcz. Kurde. Dobra. Jakiś tutaj to kitranka. Miejsce. Tak. Z tyłu. No z której strony mnie zobaczył? No skąd on się tu wziął? Co to jest za kłamstwo? Nie, nie wierzę. Jeszcze dwóch jest tutaj. Nie, to przycisk. O! Dobra, jest osiemnaście. No już wszystkie kamienie milowe. Jak im teraz uciec? Ale czekajcie, nie ma tego. Wsparcie już przyjechało! Nie! Co tu się dzieje teraz? Ja nie mam szans. Ja nie mam najmniejszych szans z nimi. Jeszcze helikopter, no czego tu jeszcze nie i nie wymyślą? Ja. Dobra, to helikopter trzeba przeczekać albo się skitrać, no ale kurde, gdzie? O nie, to nie jest to. Nie rób takich głupich błędów, człowieku. Dobra, tutaj trzeba uważać, bo kolczata jest na pewno. On tu robi zadymę specjalnie, gnój jeden, żebym nic nie widział. Dobrze, dobrze, pomagają mi jak mogą. Nitro trzeba tutaj ratować. O, lender. Nie ma nic tutaj z nitra. Dobra. Ale żebym przejechał teraz.
Ten helikopter to widzę świetny pilot jest. Naprawdę. Dobra, już do dwunastu im zjechało. Co to się dzieje, ludzie drodzy? Ratunku. Ja się boję, że to się znowu nie uda. Czekajcie. Dobra, nitro jest w pełni naładowane na szczęście. Okej. U, dwóch na pewno pojecha- poszło. Trzech może? Nie wiem, dużo. Trochę mnie to uratowało, nie powiem, że nie. Teraz gdzie to jest niby? O, szlak. Tam było. Jakiś trójkącik, trójkącik by się tu przydał. No gdzie są trójkąty? O, dobra, jest na zakręcie. Dobra, widzę go. To teraz trafić w niego. Chyba trafię. Okej, zatrzymani. Ładnie. Ładnie tutaj skasowaliśmy. Całkiem sporo ich poszło. Dobra, ty, nie ma już helikoptera. Szybko, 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 szybko pędzimy, czym prędzej. Dobra, jadę prosto, bo tutaj trzeba jakoś tak zawinąć w bok. Trochę się boję. Aj, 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 aj. Okej. W prawo. Nie, co ja zrobiłem? Uff. Dobrze, że oni są po mojej stronie. Ja tutaj sobie żarciki stroję. Nie pasuje mi tutaj. Jakby mnie zatrzymał typ. Muszę się pospieszyć, bo zaraz znowu będą posiłki i helikopter wróci. Nerwy straszne, nerwy straszne. Już się robi coraz gorzej. Mam być szczery. Dobra. Okej. Wyeliminowani? No, jo, jeden musiał pojechać tamtędy, oczywiście, że tak. Dawaj, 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 dawaj. Jest, kurde, nie wierzę. Nie wierzę.
Cover units heading out to the pursuit call. Be advised, this party was last seen eastbound on Bayshore Boulevard.
Udało się. Udało się. Jaki fart, że akurat ten... To ta kryjówka była obok mnie.
Containment to be set up a ten block radius.
Jaki fart, ludź.
Establish update.
Wow. Było już wszystko chyba, nie? No jeszcze Crossa nie było, ale Cross jest chyba od następnego poziomu. No, I cannot believe. Co za rzeź. Ile my tu punktów zdobyliśmy w ogóle? Jać. Dobra, to się karnijmy. Tak na spokojnie. Masakra.
W tej części chyba nie ma tak, że tutaj na przykład, o, jak było e, ten sklepik, że tam będzie coś innego niż w, w ten bliżej naszego garażu, prawda? dwieście trzydzieści osiem miało być, dwieście trzydzieści osiem było, elegancko, dobra. Żeby z... odnowić nitroska i generalnie nasz lakier. Przenieśmy się tutaj. dwieście trzydzieści osiem? Co i wszyscy tak na dwieście trzydzieści osiem? Dobra, prosta droga. To jest tu na końcu? Ale śmiesznie. No, no taka prosta droga to elegancko, dwieście sześćdziesiąt dwa nawet. Pięknie, pięknie. Okej, no to co? Ostatni kamień milowy na dwieście czternaście. No to pewnie będą jakieś zakrętaski, jak znam życie. O, szybciej, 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 szybciej. Okej. I poszło. dwieście trzydzieści. Super, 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 super. Ale starcie z Jewels, Jewels, Jewels czeka nas w następnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie. Trzymajcie się ciepło. Na razie.